Kochani, jest późno i ciemno, a my dopiero wróciliśmy z Katowic z kliniki. Jestem wykończona. Pojechaliśmy rano, wróciliśmy dopiero teraz. No, już jest sporo po 18. Chciałabym dla Was nagrać filmik o tym, co załatwiliśmy, jak to w ogóle wszystko wyglądało, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy dzisiaj znajdę na to siły. Postaram się, ale nie obiecuję. W razie czego nagram coś w następnym dniu i zobaczymy się kolejnego dnia, bo teraz marzę tylko o tym, żeby z moimi pieskami, widzicie, bałamucę, z moim kotkiem, kotkami, pieskiem położyć się do łóżka i zasnąć. Po prostu zasnąć. Pa, kochani. Kochani, jak już pech, to na całego. Nagrałam Wam film przedwczoraj w poniedziałek, jak wróciłam z kliniki. Zmobilizowałam się i nagrałam Wam film, jak to tam było w tej klinice. Nagadałam się, nagadałam się i co się okazało, że nie nagrał mi się w ogóle głos. Także dzisiaj już sprawdzam kolejny raz, czy się w ogóle cokolwiek nagrywa. Na razie to się trochę tutaj próbuję przypudrować, żeby się nie świecić na filmie. I jak to moja znajoma mówi, przyszłam sobie namalować urodę. No bo ostatnio nie najlepiej się czuję i troszkę to staram się maskować, chociaż chyba kiepsko mi wychodzi. W ogóle polecam Wam bronzer. Bardzo fajnie wypigmentowany. Jest rozświetlacz, jest coś w rodzaju różu. W telefonie widzę, że bardziej na złoty to wygląda, ale to jest taki lekki róż. Spróbuję sobie tutaj troszkę położyć też, żebyście widzieli. Chociaż ja nie przepadam za różem, bo ogólnie jestem przeważnie dosyć czerwona. Fajny rozświetlacz, nie jakiś bardzo mocno świecący się. Ja nie lubię takiego efektu tafli wody. No i bronzer. Dałam za niego 8 zł z groszami. Technic Mega Bronzer. Szczerze mówiąc, firmy nie znam, ale rzeczywiście jest niezły. Jedyny minus jest taki, że bardzo źle się otwiera. I dla kogoś, kto ma paznokcie, jest to utrudnienie, ale tak poza tym to jest ok. Także Ja trochę się poprawiłam, żeby lepiej wyglądać na filmie. Mam nadzieję, że głos mi się nagrał. Jeszcze Wam polecę, jak już się maluję, staram się zmywać raczej żelami do twarzy, ale jak czasem nie mam czasu albo siły, to polecam Wam z Labotiki chusteczki węglowe do demakijażu. Nic się po nich nie dzieje. Ja sobie kiedyś załatwiałam skórę takimi zwykłymi chusteczkami do demakijażu, nie wiem, Made in, nie wiem co. Chciałam powiedzieć, że Biedronka, ale nie jestem pewna, więc nie chcę tutaj robić antyreklamy. No i wysypało mnie strasznie po tych plastrach. Potem się... Plastrach. Chusteczkach. Mówię o plastrach, bo przed chwilą sobie przygotowywałam plastry na moje blizny, ale to później. Po chusteczkach wysypało mnie strasznie. Ja na początku myślałam, że to efekt ibrutinibu i że coś się dzieje, ale po którymś razie zorientowałam się, że to efekt chusteczek. No i kosmetyczka znajoma uświadomiła mnie, że w tych takich najtańszych chusteczkach no taki raczej syf jest, więc raczej żeby ich nie stosować. Dobra, kochani, bo nie jestem tu po to, żeby się malować, tylko po to, żeby Wam powiedzieć parę słów a propos kliniki i takiego podsumowania roku. Także zaraz jestem z powrotem. No, teraz mam nadzieję, że już się uda i że nie będę musiała tego nagrywać ponownie. Nagrałam bardzo dużo, tak jak już Wam mówiłam. <laughs> Może dlatego się głos nie nagrał, bo za długo gadałam. Kochani, takie podsumowanie roku chciałam zrobić, bo nagrywam dla Was już drugi rok i tak staram się zawsze w okolicach świąt zrobić takie podsumowanie. Najpierw o klinice. Masakra, po prostu ja myślałam, że tylko pojadę, odbiorę lek. Oczywiście robiłam badania. Natomiast nie sądziłam, że będziemy aż tak długo. Właściwie nie wiem, czemu byłam zaskoczona, bo przeważnie tyle tam siedzimy. Ale jakoś tak myślałam, że tym razem pójdzie szybciej, nic bardziej błędnego. Wysiedzieliśmy się tam strasznie długo. No jest to uciążliwe, tak? Robi się badania. Zresztą ci, co chorują, to wiedzą. Robi się badania i czeka się w tej swojej kolejce, aż po pierwsze będą wyniki, potem aż po drugie przyjdzie wasza kolej. Jeszcze raz muszę tu ponarzekać na RODO, które weszło, bo nic dobrego z niego nie wynika, co zresztą sami też o tym mówicie. Wiecie co, jeżdżę już do lekarza lata, na samą białaczkę już kończę trzeci, właściwie zaczynam czwarty rok.
I jak przyjeżdżałam kiedyś, to wiedziałam, że jestem na przykład 7, 13, 15 w kolejce, lekarz wołał po nazwisku, nie było żadnego problemu, tak? Można było mniej więcej sobie oszacować, kiedy się wejdzie i ewentualnie przejść się gdzieś, zanim przyjdzie nasza kolej. W tej chwili RODO wprowadziło taki bałagan, że po prostu ja nie wiem, kto to wymyślił i czemu to miało służyć, bo mnie w ogóle nie przeszkadza to, że ktoś mnie wołał po nazwisku. Tak mnie tam nikt nie zna, chyba. Natomiast wiecie co, przyjeżdżam i mam numer trzeci na przykład, czy drugi nawet. I cieszę się w duchu, bo wydaje mi się, że wejdę w miarę szybko, po czym okazuje się, że oprócz numerków z kropką są jeszcze numerki z kółeczkiem, są jeszcze numerki z wykrzyknikiem i na przykład najpierw wchodzą numery z wykrzyknikiem, potem wchodzą numery z kropką, potem wchodzą, przepraszam, z kółkiem, potem wchodzą numery z kropką, między tym wchodzą jeszcze zerówki, między tym jeszcze wchodzą pacjenci, którzy wracają z chemii i robi się z tego po prostu Saigon, bo nie jesteście w stanie oszacować, który macie tak naprawdę numer i kiedy przypuszczalnie wejdziecie. Nawet na głupią kawę nie można pójść, dlatego że może się okazać, że zostaniecie zawołani po prostu w międzyczasie i przepadnie wam kolejka, będziecie czekać na sam koniec. Także miałam numer trzeci, a weszłam dopiero, nie wiem, która była 16 ileś, nie wiem, przed 16, 16 parę. No masakra, po prostu masakra. Dla mnie RODO to jest jedno wielkie nieporozumienie i jeszcze się nie spotkałam chociaż z jednym pacjentem, który by powiedział, że wprowadziło RODO cokolwiek dobrego. Tylko wszyscy na to narzekają, więc nie wiem, komu to przeszkadzało i kto w ogóle ma w tym jakiś cel, natomiast dla pacjentów żadne ułatwienie. Dobra, ale nie po to tu jestem, żeby teraz narzekać na RODO. Ogólnie, poza tym, że długo się wyczekaliśmy, jest ok, bo przyjechałam z kolejnymi dwoma opakowaniami leku i no i co? I właściwie już musimy wypisywać wniosek o kolejne 3 miesiące, bo żeby to wszystko zgrało się czasowo i żeby to wszystko na czas dotarło, to właściwie już trzeba by było składać kolejne papiery, co jest następnym absurdem, ale dobra, miałam dzisiaj nie narzekać.
Cieszę się, wyniki wyszły w miarę dobrze jak na mnie. Mam podwyższone limfocyty i mam nieciekawe wyniki moczu, no ale niestety przy tym leku i ogólnie przy tej chorobie, no to się zdarza. I tak jest w miarę nieźle, więc z tego się cieszę. No i z tego, że w ogóle przyjechałam z lekiem, a nie, że znowu się odbiłam od drzwi. To tyle, jeśli chodzi o klinikę. Jadę teraz na samym początku marca dopiero. Także cały styczeń, luty przede mną w spokoju, mam nadzieję. I nie będę musiała <laughs> się tam pojawiać po prostu. Kochani, a podsumowując rok, przygotowuję się do świąt, jak pewnie i wy, chociaż powiem szczerze, że nie wiem, czy to kwestia wieku, może wy mi powiecie, może macie podobne doświadczenia, czy to kwestia wieku, czy to kwestia choroby. Natomiast o ile bardzo się cieszę zbliżającymi się świętami, o tyle nie wariuję, jeśli chodzi o przygotowania. Podeszłam do tego bardzo spokojnie. Oczywiście coś tam z mężem ogarnęliśmy i ogólnie jesteśmy w miarę <laughs> przygotowani. Natomiast nie przewracaliśmy domu do góry nogami, szafek, półek, w nadmiarze przynajmniej. Naprawdę podeszliśmy do tego bardziej tak na lajcie, po prostu na lajcie. Cieszymy się, że święta będą. To samo dotyczy prezentów. Powiem Wam, że też im jestem starsza i im ktoś mnie pyta, co chciałabym dostać pod choinkę, to szczerze mówiąc nie wiem, nic. Po prostu nic. Nie ma takiej rzeczy, której bym potrzebowała, którą musiałabym na już mieć i która by mi sprawiła nie wiem jak ogromną przyjemność. Dla mnie przyjemnością będę to, że siądę z rodziną, że spędzimy razem czas, że coś tam sobie przygotujemy na te święto, ale też bez szaleństwa. Natomiast nie mam już w tej chwili jakiegoś takiego parcia, żeby coś koniecznie pod tą choinkę dostać i jasne, no mam 3 życzenia, <laughs> ale to są takie życzenia, które są po pierwsze albo nierealne do spełnienia, albo takie, które są niezależne od nas. Chciałabym być zdrowa oczywiście, ale tego nikt mi nie da pod choinkę. Po drugie, chciałabym, żeby mój lek wreszcie wszedł na listę leków refundowanych, bo to jest jakby dla nas największy problem spędzający nam sen z oczu.
I po trzecie, chciałabym, żeby ten lek jak najdłużej działał, bo tu też mamy świadomość tego, że no może się tak zdarzyć, że on w którymś momencie przestanie na mnie działać i białaczka się z tego takiego stanu opanowanego w miarę zacznie znowu bardzo gwałtownie rozwijać. No to są takie trzy rzeczy, które chciałabym dostać pod choinkę, no więc chyba na ten moment nierealne. Także powiedzcie, jak jest u Was. Czy Wy na przykład w miarę im jesteście starsi, przestajecie tak jakoś przywiązywać wagę do tych prezentów? Bo powiem Wam, byłam ostatnio w galerii z mężem, bo byliśmy w kinie. Nie cierpię galerii. To jest w ogóle, dla mnie to jest porażka. Ja przyjeżdżam z galerii całkowicie bez energii. Musiałam się podłączyć dopiero do prądu, żeby się naładować. Jestem całkowitym przeciwieństwem takiej, nie wiem, no chyba typowej kobiety. Nie lubię chodzić po sklepach, nie lubię przymierzać ciuchów. I to ja jestem tą osobą, która na zewnątrz, na korytarzu siedzi gdzieś na kanapie i czeka, aż mój mąż połazi po sklepach. Nietypowo, no bo zazwyczaj kobiety chyba lubią sobie polatać i pooglądać ciuchy. Nie lubię, po prostu nie lubię. Nigdy nie lubiłam, to nie jest związane z chorobą, nigdy nie lubiłam, a teraz to już mi się to w ogóle nasiliło na maksa. Ale ponieważ czekałam na niego, to siedziałam akurat naprzeciwko RTV AGD i byłam w szoku, <laughs> jakie prezenty ludzie, znaczy chyba prezenty, nie wiem, jakie pudła wynoszą z tego sklepu przed świętami, bo to były i telewizory, i konsole, i ekspresy do kawy, i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. I zastanawiam się, czy teraz się daje takie prezenty naprawdę? Bo ja jakbym miała, mówię, no coś sobie wybrać, to miałabym wielki problem w ogóle, żeby coś takiego dla siebie wybrać, co by mi było niezbędne do życia i co by mnie jakoś strasznie ucieszyło. Także nie wiem, czy to tak przed świętami po prostu większa ilość gotówki, czy rzeczywiście ludzie teraz tak szaleją. Nie mam pojęcia. Ja w każdym bądź razie jestem w tej grupie raczej niewymagającej. Także, kochani, jakbym miała podsumować ten rok, To był różny, zresztą wiecie, bo nagrywałam. Było dużo stresu związanego z załatwianiem leku i to chyba było takie najbardziej spędzające nam sen z powiek i takie najgorsze w tym roku, bo rzeczywiście strasznie dużo przeszliśmy, dużo było wyjazdów w sprawie leku, konferencji, telewizji, artykułów, dzwonienia na bieżąco, jak nie do kliniki, do ministerstwa. I to, szczerze powiem, było chyba dla mnie najgorsze. Sama choroba i same skutki uboczne choroby i leczenia są przykre i są czasami bardzo trudne. Natomiast powiem szczerze, że łatwiej sobie z tym radzę niż z tą ciągłą bezradnością i stresem związanym właśnie z tym, że nie wiem co dalej. Czy dostanę zgodę, czy nie dostanę, czy nazbieramy, nie nazbieramy. To dla mnie było w tym roku najgorsze i myślę, że to wpłynęło na to, że w połowie roku przeszłam takie stany depresyjne, lękowe, nerwicowe i właściwie od czerwca do końca października było to u mnie bardzo nasilone i zresztą wiecie, bo nagrywałam różne filmy, nie wszystkie były optymistyczne. Byłam w trakcie leczenia, zresztą do dzisiaj jakoś tam się leczę, chociaż już nie tak intensywnie. I uważam, że oprócz samej choroby i lęku przed śmiercią, przed chorobą, przed tym, co z tym związane, to tak naprawdę cała ta sytuacja z ministerstwem najbardziej wpłynęła na to takie zaostrzenie tych wszystkich objawów. Mimo wszystko uważam, że to był dobry rok, bo mogłam się leczyć. Najpierw dzięki Wam, bo udało nam się nazbierać na kilka opakowań poprzez Fundację Alivia. Później już wchodząc do programu ratunkowego dostępu do technologii lekowej, chociaż tutaj, wiecie, były zawirowania. Mimo wszystko uważam, że ten rok był dobry i że wiele w nim było takich bardzo pozytywnych momentów. Samo to, że mam lek, że mogę się leczyć, że on działa, że jako tako funkcjonuje. Od połowy listopada wróciłam znowu na niecałe pół etatu do pracy. Także myślę, że mimo tych wszystkich złych sytuacji, gdybym miała zrobić taki bilans, nie wiem czy robicie, ja zawsze robię taki bilans roku, jak to <laughs> matematyk, zboczenie zawodowe chyba, to mimo wszystko myślę, że jest okej.
Przede wszystkim, no co, mam przy sobie osobę, która wspiera mnie na każdym kroku i to jest chyba najważniejsze. Ta miłość, to szczęście, to wsparcie, to, że mogę liczyć na tą osobę w każdej sytuacji, że ofiaruje mi nie tylko swoje serce, ale właśnie to wsparcie, o którym mówiłam, opiekę, chociaż wolałabym, żeby się nie musiał mną opiekować, no ale różnie to bywało w tym roku. Także to jest chyba najlepsza rzecz, jaka mnie spotyka już od prawie 3 lat. Różnie to bywało, zwłaszcza w tym okresie, kiedy przechodziłam te stany depresyjne i lękowe. Jeśli chodzi o znajomych, bo o ile na zrozumienie męża mogłam liczyć i on tutaj był jakby najbliżej i widział, co się dzieje, o tyle różnie to wyglądało z moimi znajomymi, dlatego że nagle wycofałam się z życia towarzyskiego. <laughs> Nie, żebym jakieś takie szalone życie towarzyskie miała, ale nawet z tego, jakie miałam, bardzo mocno się wycofałam. Było mi bardzo trudno. Spędzałam czas głównie w domu, głównie leżąc i no, lecząc się. Różnie to zostało przyjęte przez pewne osoby. Część jakby wykazała się dużym zrozumieniem, część no nie tak dużym, nie mogła zrozumieć tego, dlaczego ja nie chcę wychodzić z domu, dlaczego nie chcę rozmawiać przez telefon, dlaczego nie chcę, nie potrafię, po prostu nie miałam na to siły. Także to też weryfikuje pewne rzeczy, bo pokazuje, kto tak naprawdę jest wtedy blisko nas i kto naprawdę rozumie cały problem. Chociaż ja nie mam do nikogo pretensji, dlatego że problem depresji jest bardzo trudnym problemem. Jeśli ktoś tego nie doświadczył, to nie jest w stanie zrozumieć, że ktoś ma lęki, że ktoś ma takie momenty, kiedy no nie jest w stanie po prostu wyjść z domu, nie jest w stanie odebrać tego telefonu. To budowało różne sytuacje. Ja czasem umawiałam się z kimś, że gdzieś pojadę albo że ktoś przyjedzie do mnie. Potem w ostatnim momencie to odwoływałam, bo się źle czułam, więc rozumiem, że nie było to też łatwe dla drugiej strony. Natomiast no, nie miałam na to wpływu, choroby się nie wybiera i tutaj w tej sytuacji no, pokazało to też jakby, tak jak powiedziałam, na kogo mogę liczyć, a na kogo nie. Natomiast to, co cenne, że te osoby, które miały zostać, zostały i te osoby, które miały być przy mnie, są przy mnie nadal. No i to jest chyba największy plus tego wszystkiego. To tyle, jeśli chodzi o bilans. Natomiast Powiem Wam, bo mówiłam o tych prezentach i o tym sprzątaniu, że nie szalejemy. No ja ze względu na moje jelita nie szaleję też z jedzeniem. Nie wiem, jak jest u Was, natomiast <laughs> ja nie jestem w stanie zjeść 12 potraw. Zresztą mój tata już też nie. Mój Darek by pewnie zjadł, ale wtedy nie miałby miejsca na słodycze, które uwielbia. Także u nas znowu ta kwestia tradycji takich bardzo bogatych świąt, bardzo wystawnych też już zanika. I też jakby z tych 12 potraw zostało o wiele mniej. Coś tam wiadomo, zawsze się coś szykuje, bo jednak jest to jakiś tam wyjątkowy czas. No ale żołądek jest cały czas ten sam, więcej w niego nie wepchamy, <laughs> choćbyśmy się nie wiem jak starali. Znaczy pewnie wepchamy, tylko że może się to skończyć na pogotowiu, czego oczywiście nikomu nie życzę. Także też wszystko jest takie, powiem Wam, spokojniejsze niż było kiedyś. Ja bardzo się cieszę na przykład jakimś wystrojem domu. Jeszcze nie mamy choinki, ale już jutro prawdopodobnie się pojawi. Wystrojem, ogólnie nastrojem wszędzie panującym, taką tą atmosferą, tą magią świąt, o jakiej mówimy, to bardzo mocno czuję i tym się bardzo cieszę. Natomiast no, na drugi, trzeci i dziesiąty plan gdzieś tam schodzi sprzątanie, schodzą prezenty, schodzi nawet właśnie jedzenie jakieś takie super wystawne. Jesteśmy skupieni bardziej na sobie. Ale jednego, czego nie odpuszczamy, nie wiem jak jest u Was w domu, natomiast tradycją naszą jest śpiewanie kolęd i jeżeli ktoś tylko ma <laughs> odrobinę talentu wokalnego lub instrumentalnego, to polecam. Tak już od lat się składa, że ze względu na to, że gram na kilku instrumentach, no to przy tym stole wigilijnym zasiadając jednocześnie gram, jednocześnie rodzina śpiewa, każdy jak umie, chociaż każdy oczywiście swoją wersję, swój tekst, bo wiecie, że Polacy umieją tylko pierwszą zwrotkę kolędy, a potem to już jest pełna improwizacja, ale ma to swój urok, bardzo mi się podoba i myślę, że dopóki będę mogła, to nie zrezygnuję. Kochani, długo już gadam, <laughs> mam nadzieję, że się nagrało, bo trzeci raz tego nagrywać nie będę, po prostu nie mam siły. No właśnie, ostatnio w ogóle z tą siłą to powiem Wam kiepsko, kiepsko, nie wiem co się dzieje. Ostatnio jestem totalnie bez siły i zamiast latać tutaj z mopem i ścierką, to głównie leżę. Także, że no, kiepska ze mnie gospodyni chyba domowa. Ale fajna kobitka, nie? Tak ogólnie. Natomiast Wybiłam się z rytmu tym gadaniem. Mam nadzieję, że się nagrało, bo chciałam Wam życzyć cudownych, wspaniałych, radosnych, takich pełnych magii świąt, żebyście je przeżyli jak najlepiej. Oczywiście w zdrowiu, oczywiście w spokoju, w takiej atmosferze rodzinnej, przyjaznej, bez żadnych kłótni o to, czy pstrąg, czy karp, czy się coś przypaliło i czy to na święta, czy nie na święta. Bo znacie to, nie? Że już powoli zaczyna się okres zostaw to, bo to jest na święta, potem zaczyna się okres jedzcie, bo trzeba będzie wyrzucić, bo się zepsuje. Właśnie też się na tym dzisiaj złapałam, bo kupiłam pierniczki, takie dosyć dobre, domowej roboty. I mój mąż jak się dzisiaj do nich zabrał, no to chyba na święta <laughs> nie wystarczy. No i oczywiście sama złapałam się na tym tekście, zostaw to, bo to jest na święta. Na co on mówi, tak, tak, a w święta będzie jedzcie, jedzcie, bo się zmarnuje. Także w sumie machnęłam na to ręką, niech sobie zje. Kupię jeszcze jedne albo zamówię, albo sami coś tam jeszcze sobie upieczemy. Kochani, jaka ze mnie gaduła, to jest masakra po prostu. Już od 3 albo 4 minut, no 4 minut próbuję zakończyć ten filmik. Kochani, wesołych świąt, spokojnego Sylwestra. Jeśli gdzieś wychodzicie, my siedzimy w domu, ale jeśli gdzieś wychodzicie, to jak najbardziej spokojnego, ale oczywiście szampańskiego i upojnego, cudownego nowego roku. Oby był jeszcze lepszy niż ten, a na pewno dużo, dużo szczęśliwszy. Życzę Wam i sobie, bo bardzo bym chciała, żeby był spokojniejszy ten następny rok, mimo że na ten nie narzekam. I co? I mam nadzieję, że w przyszłym roku się znowu spotkamy, znowu trochę ponagrywam, Wy mi coś tam pogadacie. Mam nadzieję, że ponagrywam też filmiki po śląsku, bo była bardzo fajna rozmowa i komentarze i oddźwięk właśnie na ten filmik Pogŏdōmy po naszymu. Także obiecuję Wam, że nagram. Mam jeszcze kilka w zanadrzu, bo miałam jeszcze nagrać te wszystkie absurdy medycyny, miałam jeszcze nagrać właśnie Pogŏdōmy po śląsku. Onkoporadnik mam chyba cały, więc nawet mi w tym roku nieźle poszło. Natomiast no, mam jeszcze parę pomysłów, mam nadzieję, że coś tam jeszcze uda mi się nagrać i co? I będę z Wami po prostu cały czas, a Wy ze mną. Trzymajcie się, zdrówka Wam życzę. I trzymajcie za mnie kciuki, żebym te święta spędziła w domu, bo już różnie to bywało, więc <laughs> broń Boże nie w szpitalu, tylko i wyłącznie w domu. Nawet choćby leżąc, ale w domu. Kochani, buziaki i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, pa, pa.